Raczej to będzie widoczne na filmie, ale ewidentnie widać tutaj znaki. O, dobrze, co nie, cofam, cofam, cofam. Cofam, cofam. Siemano, z tej strony Iro, witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj będzie taki temacik dość szybki. Znaczy szybki, nie szybki, no w zasadzie nie wiem, jak tu się wyrobię, ale kolejnym krokiem będzie ogarnięcie pompy oleju, która jest w tym momencie nie wiem gdzie, ale gdzieś tam w gratach. Eee, podczyścić, mam już simmering, przyszły mi paczuszki i muszę je tylko ogarnąć z tego względu, że o, wszystko leży o tak, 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 tak w tych gratach. Pozbierałem jeszcze właśnie pudełka pozostałe, które mi tam gdzieś jeszcze zalegały nieotwarte <clears throat> z innymi elementami. I w zasadzie tutaj temat będzie dość prosty z tego względu, że, znaczy temat, kolejne kroki będą dość proste, bo w zasadzie tutaj założenie hmm, tej pompy oleju będzie w sumie takim jednym z ostatnich kroków, jeżeli chodzi o obróbkę tutaj całego bloku silnika, bo potem zamknąć dół zostaje. Ale to wykorzystam miskę z jeden sześć T S A, a nie dwa zero, ale to jeszcze będę tłumaczył w trakcie. Do tego zostaje poskładanie rozrządu, rolek i tak dalej, więc potem będzie już można montować głowicę na miejsce. W zasadzie dopiero wtedy będzie można pomierzyć jeszcze odległości, czy odległości, luz pomiędzy zaworem a tłokiem w momencie, jak to się tam będzie ustawiało, obracało przy założonym rozrządzie. W każdym razie zmieniam zaraz <clears throat> perspektywę. Zakładam kamerę na głowę i, i, i lecimy z robotą. To jest stanowisko prawie przygotowane. Dobra, bo to syf tutaj nie chcę takiego zakładać, kurczę, bo to szkoda, żeby... No to wiecie, niby człowiek tutaj stara się przy tym silniku ogarnąć jak najwięcej, potem jak odpuści chociaż na chwilę, to zepsuje cały efekt. Czy dążę do tego, że tu po prostu chcę utrzymać wszystko tak ładnie, czysto w miarę i nie zakładać takiego syfskiego elementu na miejsce. Także po prostu obczyszczę to jak tylko mogę i, i, i w taki sposób to po prostu będzie założone. Także tutaj głównie chodzi o... Aha, ja to skręciłem na miejsce, no to w sumie może zostać. Tutaj nie chodzi mi o środek w ogóle, bo środek wiadomo będzie zawsze lekko przykopcony, zaolejony. Tutaj będzie... No będzie brudno, bo to w oleju pracuje, oleju wymaga. Chodzi mi tutaj o część zewnętrzną, zresztą na czystym będzie lepiej widać, czy może coś cieknie, nie cieknie. Wiadomo, tutaj środek też przetrę kapkę. Ło, syfu się tam nazbierało chyba, to ledwo się co obraca. No tutaj no syf straszny się po ostatnich rozbiórkach dostał, więc to bez dwóch zdań też niewątpliwie do czyszczenia się nadaje.
Teraz tu się zastanawiam, są takie jakby znaczki, znaczniki. Nie wiem, czy to jest od mojej roboty, czy, czy nie. No w każdym razie to mniejsza o to. Tutaj i tak to wszystko jest do wyczyszczenia, ale zajmiemy się stroną zewnętrzną. To tak, pierw coś takiego. Muszę przyznać, że W D czterdzieści całkiem ok działa na tego typu zabrudzenia. To fajnie rozpuszcza mimo wszystko i strzelam, że potem jak brake cleanerkiem przejadę, to już będzie cacy. Nie jest może pierwsza klasa, ale też nie jest yy, zawalony totalnie syfem. Gorzej, bo wypsykałem praktycznie całego brake cleanera na to, żeby go spłukać. Także <laughs> trzeba będzie obrócić za niedługo po nowy. W każdym razie no już widać, że inaczej to wygląda, totalnie inaczej to wygląda. Bardziej akceptowalnie do poskładania. No i ekstra, mamy tutaj obczyszczoną yy, tą pompę. No, taki lekki nalot został. Dla mnie to jest jak najbardziej ok. Przeczyszczę sobie tylko jeszcze koła zębate. Szczerze to... No nie, dobra, tutaj już widzę, która, która powierzchnia była używana do... Znaczy używana, yy, położona dołem, że tak to ujmę. Yy, z tego względu, że nie wiem, czy to będzie widoczne na filmie, może... O, wiem, telefonem to spróbuję. Raczej to będzie widoczne na filmie, ale ewidentnie widać tutaj znaki tak jakby po obtarć o obudowę po zewnętrznej stronie tego koła zębatego. A tutaj, tutaj w zasadzie po wewnętrznej bardziej. Mm, czyli byłbym w stanie określić, znaczy powiedzieć, że tutaj to koło zębate szło tą stroną w kierunku tutaj tym i odbija się dokładnie od tej półki. Tym bardziej, że ta półka też lekko jest przytarta. Także, tak jak mówię, tutaj znaki po zewnętrznej wydaje mi się, że są właśnie od tej półeczki. Wewnętrzna strona jest od dekielka, tak bym powiedział. Tak byłbym w stanie stwierdzić, że to w ten sposób działało. No tutaj co do pozycjonowania mniejszego koła zębatego, tego wewnętrznego, to pytań nie mam, bo to idzie tylko w jednym kierunku zamontować. Jestem tylko ciekawy, co oznaczają te kropki na tutaj obudowach.
Jakby w sensie, czy to jest y, jakiś konkretny, konkretny montaż, do tego dążę. Y, konkretny kierunek mon- montażu. O, tak to ujmę w ten sposób. Czy to może przeciwnie ma iść? Nie wiem. Ale myślę, że jak złożę tak po prostu, to nic się nie stanie. Nie powinno. Tylko to pasuje zanim przed złożeniem wyczyścić. Nie widzę tutaj większych. Tu może jakieś takie zabrudzenie jeszcze. Spróbujemy to wyjąć. Super, przetarte. Zaraz jeszcze sobie przeczyszczę takie lek, który jest właśnie jeszcze usmarkany w oleju troszkę. Tutaj co najwyżej jest jakieś przytarcie, takie, takie troszkę głębsze, ale też bez szału, bym powiedział, więc powiedziałbym, że to, ta pompa jest ok jak najbardziej. I teraz tak, teraz by mi się przydał kawałek kompresora. W międzyczasie sprawiłem sobie jeszcze tutaj ładnie końcówkę do przedmuchiwania, że to trochę ułatwi sprawę z takim właśnie mm, bolcem. Znaczy bolcem, no bolcem w sumie. Aha, spoko, że tam cokolwiek wpiąłem. O. I teraz jest ok. No i teraz by grało. Tylko oczywiście fajnie, jakby to miało jakikolwiek olej do smarowania. No ale jest jak jest, na razie. <laughs> Dobrze, teraz z tego co pamiętam, luz powinien być jedna setna max. Jedna setna, dobrze mówię? Jedna dziesiąta chyba właśnie. Od korpusu tutaj do... Jest. Jest. Między zębami oczywiście to jest bez sensu, żeby to mierzyć. Sprawdzę profilaktycznie piętnastkę jeszcze. Tu już bardzo ciasno. Wsuwa się, ale to tak... No piętnastka to jest bardzo ciasno. Dobra. Jest jak najbardziej ok. Jeszcze sobie przetrę dodatkowo, żeby tu nie było syfu żadnego. I można to skręcić, te wnętrzności.
Dziwnym zabiegiem dla mnie jest, przynajmniej tak z mojej perspektywy, jest wrzucenie, jest wrzucenie zwykłych śrubek takich na krzyżaka do środka. Ja rozumiem, że płaski łeb i tak dalej, ale szczerze powiedziawszy, to spodziewałem się imbusów tutaj. Wydaje mi się, że lepiej by pasowały. Na pewno łatwiej by było to odkręcić i też zakręcić z odpowiednią siłą, bo to wydaje mi się, że też jakiś minimalny moment powinien zostać zachowany. A tutaj o, bardzo dziwny, dziwny wymysł, no ale działa to działa. Dobra, dokręcone jeszcze sobie wezmę tutaj grzechotę i poprawię. O Jezus, tutaj ukręciłem. No to może być ciekawy temat dla następcy. Ja pierdzielę. No to teraz żem dał, żem zrobił. No dobra, w każdym razie jestem pewny, że jest dokręcone, tak. <laughs> Wydaje mi się, że tutaj w tym pudełku jeszcze jest jeden brakujący element tej układanki. Mianowicie... O tak, mianowicie to. A to jest, proszę Państwa, uszczelniacz pompy oleju. Żeby było śmieszniej, taki sam uszczelniacz znajduje się totalnie po drugiej stronie silnika, to znaczy w głowicy. Ten element, żeby było śmieszniej, ma wymiar chyba średnicy czterdzieści jeden, drugi jest czterdzieści dwa. I tutaj jest czterdzieści jeden, z tego co pamiętam. Coś takiego było. Tylko teraz weź to wciśnij, dobrze. Hm. Po prostu powinno tak wejść, czy, czy jak? Czy nie wiem, nie, nie wiem, chcę to zrobić. Okej. Ja pierdzielę, jeszcze sprężynkę wyjąłem. Spoko. Dobra, chyba, <laughs> chyba nic nie uszkodziłem. Fajnie by było nie uszkodzić. Może to po prostu ma równo wejść. Tak właściwie. Sekunda. Wezmę sobie tutaj coś pomocnego. O, takiego pomocnego i albo trzydzieści. To jest, to będzie bardziej pomocne. No i chyba to tak ma działać. Teraz chyba jest już właśnie w porządku. Takie mam wrażenie. Pompa oleju jest. Dobra, pompę oleju mamy zrobioną. Tutaj. Tu są śruby. Tu jest yy, nie wiem co. A tutaj powinny być jeszcze właśnie dwie fajne rzeczy dotyczące aktualnego przedsięwzięcia. Dobra, ciach i ciach. To to, co mówiłem, czyli jedna uszczeleczka jest to uszczeleczka właśnie pompy oleju, która idzie bezpośrednio do bloku. W taki sposób. Tutaj nie mam więcej pytań a propos tego. A druga uszczeleczka jest to uszczeleczka, która idzie do smoka.
W taki sposób. No nie, w dwie strony w zasadzie działa. Ale to raczej się założy w tym kierunku. A, przepraszam najmocniej. W tym kierunku. O, tutaj ładnie teraz nie blokuje nic. Czyli teraz tak, kwestia smoka oleju jest następująca, że on raczej, raczej powinien być czysty, ale, ale, no właśnie, ale, ale sobie go tutaj rozbroję, żeby być w stu procentach pewien tego, co jest w środku. Dobra. No w sumie niepotrzebnie rozbierałem, ale... Aha, nie, dobra, jednak, jednak cofam. Jest tu jakiś silikon, coś tu jest, o, nawet jakieś, może kawałek panewki. Tutaj przebarwienie jest takie, takie złote, miedziane jakby może. O, dobrze, co nie, cofam, cofam, cofam. Cofam, cofam. To, co się tu działo, to jest jakiś ża... Co jest w tym silniku? Tutaj kawałek jakiegoś papieru. Ja pierdzie, tu coś jest w ogóle zmielone. Tutaj jakiś skrawek w ogóle, nie wiem. Strzelam, że to są te tłoki, ale aż tak? W sensie nie opowiadałem wprost historii tego silnika. Ale kurczę, teraz to jest przesada. To raczej będzie temat na osobny materiał. I to jest uwaga. Aha, to się działo tak. W... To w ogóle się działo stroną taką schowaną. Ja pierdzielę, no teraz to jestem w szoku ciężkim. To się nie dziwię, czego ten silnik tak wygląda od środka. O co chodzi, bo <clears throat> rozbierając ten silnik, tam panewki oczywiście były trochę przytarte. Okej, ja się z tym zgodzę. Nie było większej, większej tragedii. Tylko tak, tu jest temat taki, że tłoki w ogóle o, są ścięte w taki sposób. Wyciągając tłok, w ogóle ukruszyła mi się półka w taki sposób. Ja w ogóle tego nie tykałem. Mam filmik, jak ten, jak właśnie wyciągam tłoczki. To nie było widoczne, ale potem przy oglądaniu tego w domu z bliska, no to już była półka wyłamana. Ona po prostu wypadła. Ale jakby się przyjrzeć na tak jakby strukturę tego materiału, tutaj on nie jest taki, on nie jest taki urwany, nie jest zaostrzony, tylko bym powiedział właśnie, że jest taki, taki wygładzony, taki Po prostu w dotyku on nie jest, nie wiem jak to określić, wy-, wypalony, w ten sposób bym to nazwał. No ale w każdym razie tutaj są przetarcia, tu są przetarcia, w ogóle ta strona, oj, ta strona tłoka to jest jakiś żart. Także to, to nie miało prawa działać za dobrze. I tutaj też była, była w zasadzie <clears throat> ciężka walka o zwrot jakichkolwiek ko-, kosztów poniesionych, yy, tego silnika. Z trudem wywalczony, no ale kurczę, to jest... Aż sobie zrobię zdjęcie na pamiątkę. <sighs> Ojej, no powiem, po-, powiem, że jestem w ciężkim szoku. Dobrze, chciało mi się zajrzeć i to skontrolować, bo naprawdę, kurczę, no wow, wow. Po prostu wow. <laughs> Nie, nie, nie mam słów. Dobra, tutaj tylko jest brud z poprzedniego, z poprzedniej oliwy. I w zasadzie nic więcej. Tutaj jakichś paprochów też nie ma. Ale sobie prysnę, przetrę, prze-, przeszoruję. Tak jak już mam to na wierzchu, to wolę to doprowadzić do stanu jakiego, jakiejkolwiek czystości. Dobrze, złożymy sobie to tak. Złożymy sobie to w ten sposób. A, i tu się podgięło jeszcze. Ah, kurde, wbiła mi się końcówka. No ale nic, dobra. I czym, czym, czym. Dobra, jest zaciśnięte, tu nie powinno przepuszczać, tak mi się <laughs> przynajmniej wydaje. Tutaj powierzchnia jest bardzo ładna. Jej uszczeleczkę przetrzeć i tutaj powierzchnię tą przetrzeć. No i wszystko wygląda świetnie. I to by poszło w tym kierunku. I to by poszło, no tak, w tym kierunku. Ok. Tu mam jeszcze dwie śrubeczki właśnie od tego. Dobra, dokręcone. Jeszcze sprawdzę te śrubki w zasadzie. Już tak z umiarem, żeby nie popsuć. Wygląda na to, że jest w porządeczku. Czy montować to od razu na... Chyba zamontuję od razu na silnik. Dobra, mamy tutaj uszczeleczkę. Teraz pasuje ją tylko spasować z pompą. Kurde. I poskładać. Chwilę mi zajęło <laughs> znalezienie śrubek. To był największy chyba problem tego przedsięwzięcia na ten moment.
Dobra, teraz jeszcze tylko spasować z pompą wał. Się zastanawiam, dlaczego tu nic nie pasuje. No ale dobra, yy, skręcimy sobie śrubę i weźmiemy zaraz dziewiętnastkę, poruszymy troszkę wałem. To może się tu ruszy. No i teraz weszło. I teraz to tak. Tylko jeszcze właśnie wsunąć sobie uszczeleczkę. To ona pójdzie w taki sposób, tylko trzeba uważać, żeby jej nie uszkodzić przypadkiem. To takie dość miejsce, no średnie, średnie bym powiedział. I geometria też jest kapkę skomplikowana. Dobra, w zasadzie to chyba jak już z jedną śrubkę tu złapiemy, to powinno być z górki, żeby wcisnąć pozostałe. Dobra, wstępnie tutaj sobie się śrubki przykręciło. Teraz sobie dokręcę trochę mocniej i tak staram się właśnie od wewnętrznych do zewnętrznych przechodzić. A, A żeby też nie przesadzić jakoś specjalnie z tym dokręcaniem. Tak, mam na myśli tutaj dokręcanie z wyczuciem. Jak widać, tutaj pompa oleju jest złożona. Mam nadzieję, że nic chyba... Sekundę. Teraz, teraz sekunda. Coś mnie olśniło. To mnie olśniło nieoczekiwanego. Czy będę musiał demontować? Jak to idzie? Hmm. W ten sposób to idzie, bo rolka powrotna jest. Tutaj jest duże, duże. Dobra, nic tu nie zabrakło. <laughs> Okej. Już się przestraszyłem, że tutaj za ten korpus idzie jakiś element tutaj w tym miejscu, ale nie. Także tu jest w porządeczku, jak najbardziej. Tu wszystko się i zgadza. Dobra, jestem bezpieczny. Wątpliwości rozwiane. Także tak, na dzisiaj to będzie tyle. Pompa oleju jest złożona, wyczyszczona i dokręcona. No i w zasadzie tutaj tą stronę rozrządu, jeżeli chodzi o blok, mamy prawie gotową. Pozostaje wyczyścić tylko te dwa korpusy. Tutaj od y, wałków balansujących i je złożyć, bo tu jest uszczelka. Zostaje tutaj korpus od napinacza paska rozrządu i w zasadzie temat bloku mamy załatwiony z tej strony. I będziemy mogli składać w zasadzie czapę. Także tak, taki jest plan na najbliższe, na najbliższe dni działania.
No i co? I w takim wypadku, skoro to na dzisiaj jest koniec, ja mi pozostaje tylko podziękować za oglądanie. Jeżeli się podobało, łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej, znaczy więcej, być na bieżąco, no to zapraszam do subskrypcji, dzwoneczka i oczekiwania w zasadzie na następne tutaj wyczyny garażowe. Także tak, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło.